Siemano. To Szakal z tej strony, witam Cię w szybkich rozpakach, quick unboxingach wakacyjnej edycji Marzenia Każdego Gracza w części drugiej. Rozpakujemy kolejny komponent, czyli tym razem pierwszy raz na moim kanale Crucial. Pierwszy raz nowy, nowa seria M X sto, pojemność sto dwadzieścia osiem giga S S D oczywiście. I nie proszę Was o rękę. <laughs> Tylko wyciągam cieniuteńki, ja już go, już go otwierałem. Musiałem zajrzeć, musiałem zobaczyć, <laughs> jak wygląda. Cieniutki dysczek S S D z rameczką dodatkowo do doklejenia, jakby brakowało, e, miejsca, nie brakowało miejsca, przepraszam, jakby trzeba było mieć grubszą wersję do laptopa na przykład, żeby zamontować. No i tutaj jest jeszcze, e, niech spojrzę, wygnę, bo tu jest kod z tyłu, więc, więc wam go nie pokażę. Acronis True Image H D Software Activation Key. Nie widzicie go, mam nadzieję. Jak nie, to go wytnę. <laughs> Taki dodatkowy soft dodany do dysku. A dyszczek prezentuje się tak. Widać? M X, duży napis, niebieska naklejka, cieniusieńki, a kodzik tutaj z tabliczką. Dobra, mamy, mamy ostrość, mamy pięknie. Tak wygląda. Bardzo fajny, bardzo tani, spokojnie da radę. Dużo lepszy będzie od H D D. A H D D, jak wiecie, w tym, w tym zestawie brak, bo klient dokupi sobie później. Ważne, żeby miał już S S D K na początek, żeby miał system operacyjny i nie musiał potem reinstalla robić, albo co gorsze, klonować z H D D na S S D, czego nie rekomenduję. E, także dzięki za uwagę. To był unboxing Cruciala M X sto Solid State Drive, czyli S S D K. I to by było na tyle. Cześć!